Dzisiaj nagrywamy nową grę, jest o takiej kurze.
Cześć, ja tu też jestem i uważam, że to jest bardzo nudna gra.
Ym, tak, klikasz na ekran.
No ale no co to ma być? No i co widzowie wy, tu musi, co wy macie tu oglądać? No ja się pytam, co wy macie tu oglądać?
O, tu idą sobie kurczaki.
Kurczaki zejdą.
Mamy zero.
Ej, a zobacz, jakby ona nie urodziła nikogo. No to dobra, już, już nie rób przez kilka minut. <laughs> To będzie takie... <laughs> To będzie takie nubskie. To matka kura, niech ona też też pójdzie. Czoko, czeko, czeko, czoko, czeko, czeko, czoko, czeko, czeko, czeko. Ile urodziła? Tylko dwadzieścia sześć dzieci. No, no mało, no niestety chyba nikt tyle nie rodzi, ale... <laughs>
Dobra, poklikamy sobie w jednym miejscu na górę i widzimy się aż...
No nie, no to jest nudno, no weź kończ ten film i w ogóle ten film idzie do bani.
Nie.
Ale patrzcie, jakie to jest nubskie, nubskie. No co to?
Tu jest <laughs> rower całym kurczaczkiem.
Dobra, ja, ja, bo naprawdę. Hello, time.
Ameryka nie lubi naszego kurczaczka. Protest, protest. Mamy ich zero. Klik. Klik. Milion ich zrobimy sobie. Okej, to puścimy i zobaczcie. Mm, du, du. Od marszu. Od. Okej, czy ta gra jest zbytnio mądra, to ja tego nie wiem. E, wiem, że jest głupia. Ła. Moja mądrość mi mówi na razie tyle. Rozbiło się w końcu. Dobrze. Yy, zobaczymy coś. Wiedzieliście, że ta gra się od... zaczyna od nowa, jest za nubska, więc ją usunę i przejdziemy do gry lepszej. Dobra, nie przejdziemy, więc pa.